Jak odpalić płatny newsletter pod kątem prawnym oczywiście, no bo jestem prawnikiem. Dostałem ostatnio takie pytanie, że pewna osoba chce oprócz takiego zwykłego newslettera także świadczyć usługi newsletterowe, tak mógłbym to nazwać, w formie płatnego newslettera. Po prostu taki użytkownik będzie otrzymywał jakieś tam informacje w ramach takiego płatnego newslettera. Może to być mini kurs, to jest akurat bez znaczenia, co będzie dostarczane w ramach takiego newslettera. Natomiast to, co jest istotne, to to, że taka osoba, która będzie świadczyła tego typu usługę płatnego newslettera, no musi mieć na swojej stronie internetowej cały proces zakupowy, tak jak w normalnym sklepie internetowym. Musi mieć oczywiście regulamin świadczenia takich usług płatnego newslettera. Musi mieć tą kartę produktu, gdzie będzie wskazana cena, będą wskazane warunki, co będzie w ogóle dostarczane w ramach takiego newslettera. Powinna mieć ogarnięte również, nawet musi mieć, a nie powinna, musi mieć ogarniętą politykę prywatności, politykę cookies, pop-upy dotyczące cookiesów i tak dalej. Tak naprawdę przy takim zwykłym płatnym newsletterze też trzeba ogarnąć wszystkie te elementy, które byłyby w normalnym sklepie internetowym, na przykład sprzedającym produkty takie fizyczne lub produkty elektroniczne, jakieś treści cyfrowe i tak dalej. Nie będę wchodził tutaj w szczegóły, oczywiście co, gdzie, kiedy będzie miało zastosowanie, ale regulamin, polityka prywatności, odpowiednie checkboxy z akceptacją tego regulaminu, no i pop-up cookies razem z polityką cookies oczywiście powinien się znaleźć w takiej sytuacji. Także jeżeli chcesz świadczyć usługę płatnego newslettera, no to oczywiście musisz to wszystko wziąć pod uwagę. I to tyle na dzisiaj. Dzięki.